Henryku, powiedz mi, jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się głównie od tego, że pojawiły się u mnie problemy ze zdrowiem. Yy, nadmierne yy, spożywanie posiłków, praca w biegu, yy, brak czasu dla siebie sprawił to, że systematycznie z dnia na dzień, znaczy z dnia na dzień, to jest okres długi, no nie? Ale przybierałem yy, coraz, coraz bardziej. Yy, waga moja wzrastała, ważyłem coraz więcej, aż w końcu pojawił się problem ze zdrowiem. Takie proste czynności jak wiązanie buta, yy, już nie wspomnę o jakichś tam większych pracach fizycznych, yy, sprawiały mi trudności. Yy, okres wakacyjny dla mnie zawsze był koszmarem. Yy, przepocony, przepocony byłem zawsze, zmęczony, zasapany. Stwierdziłem, że trzeba coś zrobić, ale takim, takim szokiem dla mnie, gdzie, gdzie postanowiłem, że jednak faktycznie zabiorę się dla siebie, była przekroczona górna granica cukru na czczo. Wiadomo, czym to się gro-, czym to grozi. Byłem w grupie ryzyka cukrzycy, gdyż moja mama chorowała na cukrzycę. Także wiedziałem, że nie doprowad-, nie pozwolę, żeby, żeby po prostu choroba zawładnęła moim życiem, yy, że, że będę zmuszony do tego, żeby rano i wieczorem nie, yy, podawać sobie insulinę. Dlatego zabrałem się za siebie, tylko problem od, od czego zacząć.
Dokładnie, ale słuchajcie, zanim powie, od czego zaczął, bo ja rozumiem, że teraz trudno uwierzyć, tak, w to, co mówi. W związku z czym, ponieważ udostępnił nam swoje zdjęcie, zobaczcie, jak, jak rzeczywiście wyglądał. To nie ten sam chłopak, co? No może fotka nie jest najlepszej jakości, niestety mieliśmy tylko takie z aparatu e, telefonicznego. Niemniej jednak myślę, że widać różnicę. Ale myślę sobie, że żeby was jeszcze bardziej przekonać, e, poprosiłam Henryka, żeby przyniósł nam dowód na to, że rzeczywiście wyglądał kiedyś inaczej. I zdecydowanie to zrobił.
To są moje spodnie, w jakich chodziłem, zanim zacząłem się odchudzać. Nie wiem, powiem Państwu, że to jest troszkę krępujące pokazywać, że można, można było tak wyglądać. No ale no niestety, no taka była prawda. No. Ważyłem, zaczynając odchudzać się, ważyłem sto siedemnaście kilogramów. To nie są spodnie, to są namioty. Zacząłem odchudzać się od wagi stu siedemnastu kilogramów. Dniem takim moim pierwszym, no to pierwszy, dzień pierwszego września. Pamiętam go dokładnie.
Stosowałem różne diety. Oczywiście każda wyglądała tak samo, że parę kilogramów w dół, czego później sił brakowało, kończyła się silna wola, brak wytrwałości i kolejne dwa trzy kilogramy, bilans zamknięty. Także zamiast chudnąć, systematycznie jeszcze, jeszcze, jeszcze waga wzrastała, czyli tak zwany efekt jojo. Byłem sceptycznie troszkę nastawiony do takich koktajli. Yy, miałem z nimi do czynienia wcześniej, ale oczywiście na zasadzie takiej, że inne osoby mnie zamawiały, a sam nie, nie korzystałem. To jest do tych osób, które jeszcze nie próbowały. Yy, polecam. Stwierdziłem, że skoro... Znaczy tonący się brzytwy chwyta. Yy, potrzebowałem takiego bodźca, który mógł, mógłby mi pomóc, takiej ręki, której ktoś do mnie wyciągnie, no nie, i, i poprowadzi mnie drogą ku lepszej sylwetki, lepszego samopoczucia przede wszystkim. Yy, chodzi o zdrowie, zdrowie jest najważniejsze, bo jak nie ma tego zdrowia, to nie ma się już nic. No i tą rękę wyciągnęło do mnie te, te koktajle wellness. Czuję się, znaczy zacząłem pić koktajle od, od dnia pierwszego września, yy, pół godziny przed głównym posiłkiem oraz wieczorem, gdy głód u mnie był największy. Przez kilka dni pierwszych nie czułem żadnych efektów. Oczywiście rozczarowanie moje, nie, nie, nie dało się ukryć mojego rozczarowania. Waga w łazience też niewzruszona, zawsze wskazywała ciągle te sto siedemnaście kilogramów, ale takie pierwsze efekty zauważyłem dopiero podczas spożywania posiłków po kilku dniach. Yy, porcja, znaczy no, nie wiem, no, niektórzy by to nazwali korytem, no nie, dla mnie to była właśnie porcja. Yy, nie mogłem jej po prostu dojeść. Nie czułem takiej potrzeby wewnętrznej, żeby po prostu kończyć tą, tą porcję. Czułem się syty. No i po prostu tak z dnia na dzień te porcje tak się kurczyły. Yy, w pracy...
A ćwiczenia jakie?
Znaczy, proszę?
Stosowałeś jakieś ćwiczenia?
Na, na początku ze względu na dużą wagę, obciążone stawy i no, brak jakichś takich energii, energii przede wszystkim, to jest bardzo dobre słowo.
Energii.
Ze względu na brak energii nie byłem w stanie na ćwiczenia fizyczne, także na początku moje odchudzanie zaczęło się tylko od samych picia, od picia koktajli. W pracy pracuję na trzy zmiany. Na nocnej zmianie nie ma takiej opcji, żeby, żeby nie, nie wypić kawy. Kawę słodziłem trzema łyżeczkami cukru.
O, fu.
Dla pani może się to wydawać lotek, ale dla mnie to była kawa idealna do wypicia. Yy, tym bardziej, że, że to była mocna kawa. Ale stwierdziłem właśnie po, po tych kilku dniach picia koktajli, że ta kawa jest dla mnie za słodka. No i automatycznie stąd nie stąd tak słodziłem najpierw na dwie i pół łyżeczki, potem na dwie. Na chwilę obecną słodzę jedną płaską.
No to tak jak ja.
Także...
No.
To nie chcąc, to nie chcąc po prostu ilość tych kalorii, jaką dostarczałem organizmowi, zmniejszyła się. Pierwszy efekt, jaki, jaki był po zważeniu się, był już po skończeniu pierwszego miesiąca. No powiem pani, paniom, że, czy, i panom, że, że to jest efekt. Znaczy mogą państwo nie uwierzyć, że, że taki zrzut wagi był duży, no nie, ale po prostu miałem z czego zrzucać. Tym bardziej, że, że właśnie prowadziłem bardzo niezdrowy tryb życia. W ciągu pierwszego miesiąca schudłem osiem kilogramów. Także najlepiej się odchudza, jeśli widać efekty i jest motywacja. Jeśli, jeśli widzimy na co dzień, że, że, że warto się odchudzać, że przy niedużym wysiłku fizycznym, czy, czy można powiedzieć bez jakichś dużych wyrzeczeń, bo, bo tylko przy piciu koktajli pierwsze kilogramy poleciały, jest to bardzo zadowalające.
A możesz powiedzieć, ile e, schudłeś?
Na chwilę obecną schudłem dwadzieścia osiem kilogramów w ciągu czterech i pół miesiąca. Obecnie się przeprowadziłem teraz od stycznia, ale mieszkałem na czwartym piętrze, zrezygnowałem z jazdy windą. E, najpierw odbywało się to tylko tak, że schodziłem po schodach z czwartego piętra. Wiadomo, schodzić jest łatwiej niż wychodzić. Potem po kilku dniach, kolejnych dniach odchudzania zacząłem też wchodzić po schodach. Męczyłem się, ale wiedziałem, że robię to dla siebie. No i kolejne efekty, kolejne kilogramy. dwadzieścia pięć kilogramów zajęło mi trzy i pół miesiąca na chwilę obecną przy moim trybie życia, czyli nie odmawianiu sobie jakichś takich większych przyjemności, yy, prowadzeniu ży-, życia, trybu życia takiego jak, jak do tej pory, tylko oczywiście z kok-, z koktajlami wellness. Yy, trzy kilogramy poleciały mi w ciągu tego miesiąca, tylko tak jak Państwu mówię, no nie, to było bez jakichś takich większych wysiłków. Yy, w trakcie odchudzania, jak już poczułem się lepiej, miałem właśnie więcej energii, więcej siły, yy, poziom cukru mi się unormalizował, mniej więcej zajęło to około dwóch miesięcy, ale, ale spadł mi poziom cukru, no, ze względu na to, że to jest produkt o, o niskim poziomie glikemicznym. E, skorzystałem również z przewodnika, jaki oferuje oriflame. Jest tam przepis na bardzo smaczne ciasto królowej. Polecam. E, z nisko słodzoną konfiturą. To coś wspaniałego. Można to zastąpić, snik-, znaczy Snickersa na pewno zastąpi.
A ile Snickersów jadłeś?
No, z-, jeden dziennie to był podstawa. Ja w pracy mamy automat do batonów. Można powiedzieć, że, że panie, które pracowały w tym budynku, gdzie, gdzie jest ten automat, znały mnie najlepiej. No ale także, że po prostu to były rzeczy takie, bez których nie mogłem się obejść. Na chwilę obecną jest, jest mi to niepotrzebne do szczęścia.
Ciasto wystarczy.
Tak, i polecam, naprawdę jest bardzo smaczne. Yy, tym bardziej, że jest to produkt zdrowy, w stu procentach naturalny. W skład wchodzi, wchodzą właśnie koktajle wellness, także polecam Państwu bardzo.
No i tak, tak po prostu, będąc lżejszy, wprowadziłem jeszcze tam y, troszkę więcej ruchu. Y, mieszkałem na czwartym piętrze. To na chwilę obecną się przeprowadziłem teraz od stycznia, ale mieszkałem na czwartym piętrze, zrezygnowałem z jazdy windą. E, najpierw odbywało się to tylko tak, że schodziłem po schodach z czwartego piętra. Wiadomo, schodzić jest łatwiej niż wychodzić. Potem po kilku dniach, kolejnych dniach odchudzania zacząłem też wchodzić po schodach. Męczyłem się, ale wiedziałem, że robię to dla siebie. No i kolejne efekty, kolejne kilogramy zaczęły spadać. Do pracy też. W sumie jeden przystanek, ale podjeżdżałem autobusem, jest to odcinek półtora kilometrowy. No ale przedtem nie wyobrażałem sobie tego, jak mógłbym autobusem nie podjechać, bo jak dochodziłem do pracy, no to z jęzorem na brodzie, zmęczony, zziajany i, i jak mam osiem godzin pracować, jak ja już jestem zmęczony. No ale także, że po prostu przez to, że, że miałem więcej energii, więcej siły, yy, no powiem Państwu, że, że jak się zrzuci też taką wagę, no to ma się i więcej yy, chęci do tego, że, żeby po prostu więcej się ruszać. Nie, te, te ruchy nie są już takie skrępowane. Yy, nie wiem, noga o nogę nie ociera, jest prześwit, śmieje się. Widzieli Państwo po spodniach choćby nawet, no nie, po prostu ja w tych spodniach, znaczy uważałem, że nie wyglądam, znaczy ja myślałem, że wyglądam dobrze. Tylko niektóre osoby były odmiennego zdania, no ale w każdym razie one na mnie, z tego co uważam, leżą dobrze, czyli po prostu były dopasowane na udach, na pośladkach, pasie. No i także, że po prostu, no jest, i jestem po prostu zadowolony, że, że takie efekty są.
I teraz chodzisz do pracy na nogi tym spacerkiem?
Tak, cały czas, cały czas poruszam się. Półtora kilometra to nie jest dużo, ale, ale także, że wiem, że, że nie przyrosłem do krzesła, że nie jestem uzależniony od środków komunikacji miejskiej, także jestem z tego powodu zadowolony.
No właśnie.
No i tak jak Państwo widzą, czy, czy nie widzą, no niestety nie byłem przygotowany na to.
A ja mam tylko jedno pytanie, a co na to twoja rodzina, twoje otoczenie?
E, rodzina...
Jak myśli, jak to odbierają?
Czy, powiem Pani tak, że z jednej strony są zadowoleni, cieszą się moim szczęściem, bo powiem Pani także, że czuję się osobą szczęśliwszą przez to, że mogłem tyle zrzucić, przede wszystkim ze względu na poprawę stanu zdrowia, samopoczucia, mam więcej energii, lepiej sypiam. No i czuję się też, powiem, atrakcyjniejszy. Z drugiej strony znowu rodzina martwiła się o mnie, że przy takim spadku wagi, no nie da się ukryć, jest to w bardzo szybkim czasie.
O, o stan właśnie mojego zdrowia, o samopoczucie, czy, czy to nie będzie dla mnie szkodliwe. No niestety, znaczy no niestety, no na szczęście, na szczęście jest tak, że, że są tylko same plusy tego. Zamierzam tą drogą dalej iść, kontynuować, tak?
Mam pytanie, a masz, znaczy bierzesz jeszcze suplementy, czy tylko koktajle?
Witaminy zacząłem troszkę później. Zresztą powiem pa pani tak, że ja tutaj jestem dzięki Państwu Majewskim, Lucynce i Marcinowi.
Proszę bardzo.
Oni mnie... To były pierwsze osoby, które prze, prze, przejęły się, znaczy no wiadomo, oprócz najbliższej rodziny, no nie, które przejęły się stanem mojego zdrowia, które mi zaproponowały, że sam roz, rozprowadzasz koktajle wellness, a nie korzystasz z ich dobroczynnej pomocy czy, czy mocy. No i także wspierali mnie przez ten okres, yy, cieszyli się moim szczęściem, także dziękuję im bardzo i, i koktajlom wellness, yy, że jestem tutaj dzięki, dzięki, dzięki tym produktom i, i tym osobom.
Jakie dalsze plany?
No, plany przede wszystkim są takie, że na pewno nie zrezygnuję z picia koktajli. Samo dlatego, że już ja myślę, że organizm sam sobie ustali pewną wagę, na której będę się trzymał. Póki co na razie jak te kilogramy spadają, będę się cieszył, nie będę płakał z tego powodu. Ale jeśli waga już utrzyma się na innym poziomie, no to po prostu będę się czuł tylko, znaczy będę je pił tylko ze względu na to, że moje samopoczucie jest dużo lepsze, yy, mam więcej siły, energii i czuję się dobrze.
A ile razy dziennie?
Yy, znaczy
Ile razy dziennie? Ile koktajli? Raz dziennie czy dwa razy?
dwa razy dziennie.
Dwa.
Pół godziny przed głównym posiłkiem i raz wieczorem, gdy, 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 gdy czułem największy głód.